Siemanko, witajcie wędkarstwo, jedziemy na ryby. Witam Was w kolejnym filmie. Wróciliśmy sobie na nasze leśne jeziorko. Bardzo mi się tu spodobało, bo panuje wspaniały klimat, taki bardzo zbliżony do angielskich wód, na których miałem okazję wiele razy łowić. Przyjechałem sobie jeszcze raz na inne miejsce i dużo szybciej się rozłożyłem, bo nie mamy kosza, nic, jest krzesełko, jest klimacik, jest bombka. Dzisiaj tematem głównym jest bombka, bo tak rozmyślając o tym łowieniu pierwszym, które nie było złe, bo fajnie połowiliśmy, to chciałem jeszcze bardziej iść w tematy takie ciche, spokojne, bardziej incognito, bo wydawało mi się, że zmiana tego podajnika na mały otworzyła wtedy wodę, czyli rybki lubią ciszę, podawanie z procy to było to od początku, więc tego nie zmieniam, więc dalej podajemy z procy, z tym, że zmieniamy technikę na łowienie z bombką. Po cichutku wrzucamy bombkę, strzelamy kukurydzą, marzy się fajna ryba, marzy się lin, ale niestety trochę też zaczerpnąłem informacji, tego lina to za dużo nie ma, nie trafia się zbyt często. Wierzę, że on jest, wierzę, że może się udać, tylko wiadomo jak jest, to co będzie, to co woda da, to ja przyjmę, to będę z tego powodu szczęśliwy. Zaczynamy wędkowanie. Zanim sobie rozłożę finalnie wędkę, już chcę strzelić kilka razy z procy. Myślę, że wiem, że te ryby będą tutaj, bo tutaj się pokazują, dlatego od razu tam będziemy nęcić. Oj, oj, chyba zmienimy procę. O, może tak być w sumie. Trzy razy strzelimy. Troszeczkę mniejszą ilością kukurydzy. W ten sposób. Widzicie, mam fajnie tutaj wszystko prosto i skutecznie rozwiązane. Nie ma większej filozofii. Zanim rozłożę wędkę, też nałożę przynętę. Mamy igłę do tego celu. Nabijemy kuku i wrzucimy. Jestem bardzo ciekawy, czy odzew będzie szybki, czy nie.
I od razu na to strzelane wbijamy się z bombką. Mogło być jeszcze ciszej, ale mam tylko 20-gramową bombkę. I co, rozkładamy podbierak. Sprawdzimy, jak to tutaj wszystko jest dopasowane ze strzelaniem. No teraz wiem, gdzie wpadło. O, może być. Myślę, że jest w porządku. Także zaczęliśmy sobie wędkowanie. Na razie strzeliłem 3 razy na początek, żeby było trochę więcej. Myślę, że za co 10 minut dwie proce będą szły. Już mieliśmy jedno fajne wskazanie braniem, tylko to była jakaś drobna rybka, po prostu ściągnęła nam kukurydzę z włosa. Na pewno zawsze co w takim łowieniu mnie martwi, to to, że nęcę kukurydzą i na włosie też mam kukurydzę. Jak wrzucamy jednak w taki temat metodę, na której jest inna przynęta, jest kupka zanęty. Wiadomo, że może być też żółta przynęta, tylko ona wtedy na tle tej zanęty no inaczej się prezentuje, jest bardziej widoczna dla tych ryb. Jak wrzucamy kukurydzę do kukurydz, to o ile nie ma fajnego żeru i dużo ryb tam po prostu nie pałaszuje i nie przesadziliśmy z ilością, to będzie dobrze. Ale może też tak być, że ta nasza kukurydza będzie się w tych, które tam leżą, będzie się gubić. Dlatego zawsze trzeba mieć ze sobą waftersy różnego rodzaju, żeby się przebić. No, mam Janusza, mam kornika. Uważam, że żółty kolor też może być, jeżeli jest w innym kształcie, w innym zapachu. I tak po prostu znaleźć sobie coś, co wam pasuje. Na pewno Monster jest spoko. Jest trochę takich przynęt, które po prostu tutaj dadzą radę. Na razie sama kukurydza. Chcę zobaczyć, co się dzieje. Posłuchajcie tej ciszy, no tam już abstrahując od tego, że tam jest trasa i słuchać też auta, to jakby tylko je tak wyłączyć jakimś przyciskiem, to jest pięknie, naprawdę znakomicie. Smoki i gołe baby. Strzelimy sobie jednak tą prockę jeszcze. Warto, jeżeli łowicie na kukurydzę i tak, mimo wszystko raz po raz sobie przerzucić. Bo tak jak widzicie w tym wypadku coś zmęczyło i jest tylko jedno ziarenko, które nie wygląda za dobrze na takim dłuższym włosie, więc to trzeba na to też zwrócić uwagę, żeby jednak było tutaj też to sprawdzane. Właśnie dlatego też wafters jest tutaj no dużo lepszy. Nabijamy kukurydzkę. Ja różnie to robię. Czasami po prostu dwa za bok w ten sposób. Czasami lubię sobie jedną dać, tak i teraz właśnie tak zrobimy. Po prostu od dołu zrobić taki kapturek. No i tak to wygląda. Myślę, że spoko.
Także widzicie, jakie są minusy łowienia na kukurydzę, jeżeli chodzi o przynętę na włosie. Bo one są, po prostu są i trzeba sobie o nich powiedzieć. Czasami nawet w trakcie opadu coś uderzy, nawet tego nie poczujecie, a już ta kukurydza jest no, zniszczona. Dlatego warto też kupić sobie taką jakąś lepszą, haczykową, jakiś koński ząb, coś co będzie twardsze, lepiej się trzymało, ale wiadomo. Kurde, udało się coś przyciąć w końcu. Wam powiem, że godzinę mnie przetestowały. Godzinę. Bałem się, że to nie to, ale jest ryba, od razu fajna. Powiem wam, że nadzieję, że na linka, bo kurczę widziałem charakterystyczne takie, wiecie, bąbelkowanie. Nie wiem, co to za ryba. Może będzie karp zarybieniowy, bo tego tutaj najwięcej łowiliśmy. No walczy zacznie. Trzeba uważać, bo ma się gdzie chować i się właśnie schował. No, zrobił mnie w bambuko. Nie wiemy, co to było niestety. Ajajaj. Przepraszam za słowa. Jeżeli mnie oglądają dzieci, to to brzydkie słowo, nie można tak mówić. Ech, no szkoda, szkoda. Emocje były. Muszę no, bardziej uważać na holu, ale pierwsze co to chciałem kamerę włączyć, wiecie. No, niestety. Ryba wygrała ze mną ten pojedynek. Najgorsze jest to, że nie dowiemy się, co to było, bo mnie to tam nie przeszkadza, że ona wygrała. Bo chciałbym wiedzieć, czy to był lin, czy nie. Mówię, charakterystyczne bąble były. Były charakterystyczne bąbelki, kiedy lin żeruje, no to wiadomo, że on żeruje. I teraz, żeby sobie nie popsuć, szybko donęcimy, ale od razu wskazania. Znaczy, że jednak nie uciekły te ryby ode mnie może. Także znowu sobie przygotujemy przynętę. A chciałem coś powiedzieć, co w ogóle zmieniłem przed tym, jak doszło do brań. Ano, prosta rzecz. Zamiast 10 minut zaczęliśmy czekać 5 minut, bo tak po prostu nic się nie działo. Stwierdziłem, że jednak, no jak gdzieś tam metodkę bym przerzucał, to te 5 minut by było. I generalnie otworzyło to wodę, bo co 5 minut mamy ten towar, jest tu więcej tej ryby, więc te 10 minut to może było za mało towaru, to nie budowało się to łowisko, te mniejsze rybki to wyjadały, obgryzały tą kukurydzę. A jak po 5 minut to trochę jednak więcej idzie tej kukurydzy, trochę częściej i to doprowadziło do tego, że mieliśmy od razu fajną rybę na haku. I teraz znowu są takie dziwne te wskazania. Nie widzę już bąbelków niestety, kurczę. Niedobrze, to jest bardzo ostrożna ryba, tutaj nie ma żartów. Dlatego właśnie przyjechaliśmy z bombką na takie właśnie wyczekiwanie. Bardziej takie cierpliwe łowienie, na pewno nie szybkie, ale dające naprawdę fajne efekty, jeżeli chodzi o duże ryby. W tym momencie, no niestety, troszeczkę powstał chaos po tej niewyjętej rybie w łowisku.
Jeszcze z dodatkowych ciekawostek chciałbym powiedzieć, że oprócz tego, że kukurydza jest, podajemy peletu. Warto zawsze w swoim nęceniu mieć coś, co podajecie w mniejszej ilości. Tego peletu posyłam po 3-4 ziarna co 10 minut, tak po prostu rzadko. To jest fajne, bo w pewnym momencie być może tak, że wam te przynęty nie będą palić i tak dalej i sobie założycie ten pelet. Ryby się przyzwyczają do niego, że on jest bezpieczny, jest go mało, więc on szybko znika. I jak pojawi się jakaś drobinka tego peletu, oczywiście z waszym haczykiem, to ryba, na przykład jakaś większa, bardziej ostrożna, od razu go capnie i to fajny, fajny bonusik z takiego czegoś może wyjechać. Zobaczcie, mamy branie, ale to znowu te małe bąbelki. Kurczę, znowu pelet załadowałem, ale cóż, no niech sobie jest. Także warto na to zwrócić uwagę. No dajesz, Stefan. No widzicie, no niestety ta kukurydza tu powoduje takie coś znowu. Jak widzicie, mój przypon wraca w ten sposób, czyli bez przynęty. Dlatego trzeba ogarnąć temat, bo to tak nie może być. Tutaj mam dwie propozycje. Mamy kornika i mamy larwę. Z racji, że mam tylko push stopa, trzeba sobie radzić. To tak, miękkie przynęty, takie jak larwy i w miarę duże, to bez problemu ten push stop wam przejdzie sobie tutaj. O, być może troszeczkę nawet pęknie, ale nie, tym razem się udało. Czasami pękają. No. W ten sposób i można łowić. Kornik jest jednak za cienki, czyli wigleje, dlatego tu pozwoliłem sobie przewiercić i teraz też ten push top przejdzie. Generalnie gumka albo bagnet rozwiązałby sprawę. Spróbujemy na początek z monsterem, a potem damy kornik, jeżeli dalej będzie potrzebny nam żółty kolor, jakiś kukurydziany aromat. Czyli tak. No niestety sama kukurydza, jak widzicie, na takiej wodzie, gdzie jest ta drobnica, gdzie to jest jednak PZW. O Jezus, to nie zdaje to egzaminu. Tego dajemy konkretną przynętę. To tak musi być po prostu. Udało mi się w końcu wyjąć rybę, już nie włączałem kamery. Sprawca tych skubnięć wyjadania kukurydzki. Taka ładna płoć. Więc jeszcze będę chyba troszeczkę częściej nęcił, bo jest fajnych rozmiarów, ona potrafi zjeść. Ojejku, sama się uwolniła. Także wracamy do wody. No nie dzieje się zbyt dobrze. Mamy 2 godziny za sobą. Jedna spięta ryba, jedna płoć wyjęta i w sumie jestem na kukurydzy cały czas, bo nie wiem, co się dzieje, tak? Na kukurydzy mam wskazania ryb, więc coś mi to tłumaczy. Teraz już tych wskazań tak jakby nie ma, więc coś jest nie tak albo coś ja robię nie tak. Dlatego już w rezerwie pracuję sobie nad dodatkową linią, taką maksymalną peletową. Być może jestem za blisko tutaj. Bąbelków już nie ma tych linowych specyficznych, także kurczę, jestem niezadowolony. Być może straciłem tą swoją szansę. Wszystko się może zdarzyć, ale ja już pracuję nad nowym miejscem, bo tutaj, no niestety, no jak to się mówi, nie produkuję. Nie produkuję, źle to wychodzi.
I kurczę, szkoda, szkoda. O, widzicie, no, o. I to jest właśnie to. Takie mamy brania, że żadne. Małe rybki. Niestety. To jest problematyczne. Tutaj są chyba te małe płocie i one po prostu robią mnie w bambuko. Bambuko. Jakby była większa ryba, to by coś się tam przepchnęło, coś by się działo. Tak widzicie, te wskazania są takie, jakie są. Często zacinam, nie ma nic. I też nie chcę łowić takich ryb, tak naprawdę nie po to przyjechałem, ale też nie chcę z nimi walczyć w taki sposób, że muszę co chwilę przerzucać ten zestaw, bo to właśnie nie o to w tym chodzi. Dlatego wrócimy na pewno do waftersa, spróbujemy pelet, bo widzę, że to po prostu tutaj mi nic nie daje. Damy tej kukurydzy też więcej, bo być może ta rybka mała, drobna, tam jest jej dużo, ona wszystko zjada i też nie ma nic dla tych większych, albo nie mają się nad czym zahaczyć, dlatego też troszeczkę teraz zaatakuję mocniej, już nie będę taki ostrożny, tylko po 3% i jedziemy z tematem. Że tak powiem, żarty się skończyły. Powiem wam, że dopada mnie straszna frustracja. Kurczę, 2,5 godziny bez brania. Ale pozytywne jest to, że wróciły bąbelki. Są bąbelki i kurczę, na waftersa nic, na pelet nic. Jedynie jak dam tą kukurydzę, to coś tam próbuję ta płotka wziąć. I są jakieś wskazania, więc no, ja nie lubię być bez wskazań, więc jestem na tej kukurydzy i przerzucam co chwilę. Znowu mamy branie szarańczy. Donęcam mocniej. Dwie puszki już poszły kukurydzy, co jest, tak mi się wydaje, w sumie dużo, jak na takie nic złowione. No ale co zrobić, co zrobić? Próbujemy. Frustracja jest. Mam nadzieję, że zaraz się coś wydarzy. <laughs> Zobaczymy, czy trzy kukurydze będą lepsze od dwóch, bo co minutę przerzucać to naprawdę jest wyzwanie tu dzisiaj. Piękne bąbeleczki. I dawaj, Stefan. Stefan musi się złowić. Zawsze jest Stefan w odcinku. Dzisiaj, kurczę, nie chcę. Ha, ha, ha! Ha! Sukces! Ale słuchajcie, tam gdzie tym peletem strzelałem, tu kukurydza nic, na pelet poszły. Na to drugie miejsce, co wam pokazywałem. W pierwszym rzucie. Także tutaj typowo złe miejsce wytypowane było, ale to trzeba uważać, bo to wiecie, na razie to jest ryba na haku, a już dzisiaj mnie pokonały, przynajmniej raz. A tutaj mają gdzie uciekać. Już nieważne co to będzie, podejrzewam, że do peletu to raczej nie lin. Kurde stary, nie dawaj mi się. No i karpik. Widzę, że jest karpik. Huh, ale dobrze, że jest ryba, słuchajcie. Widać, karpiki na pelecik idą, a lin jest jednak, tak jak wspominałem, trudną rybą. Podejrzewam, że on tutaj był wcześniej, bo te branie było inne. Teraz było po prostu pierdyknięcie, tak jak trzeba.
Jestem z siebie dumny, bo słuchajcie, no ciężko było mi tutaj rozgryźć dzisiaj cokolwiek, aż w końcu teraz już wiem, do czego się można przyczepić. Szkoda, bo królewicza już mi nie będzie dane raczej dzisiaj złowić. Niemniej jednak narzekamy, bo jest ryba, kurczę. Już po to przyjechaliśmy. Zarybieniówka, co prawda. No ale cieszy, tak? Hihi. Zobacz, jaka piękna. No tym razem mamy wzdręgę, ale też bardzo ładna. Kurde, muszę wam powiedzieć, że istnieje dzisiaj taka jedna niedobra zależność. Jest branie dużej ryby, tak jak było tu, tak i było tam. I potem nie ma nic i znowu wróciły te małe skubańce, które robią tryt, tryt. No jednego wyjąłem, myślałem, że o, będą brały, będą tak brały, że się da wyciągać, a to jednak mamy. To samo się dzieje tam, co działo się tu. I kurczę, ma mind blow. Generalnie poryło mi beret. <laughs> Jezu, jak ja się dzisiaj wyrażam w tym filmie, ale no nie umiem tego rozgryźć tu, naprawdę. Tam wyszło tak, że ta proca działała i jednak szły ryby do tej procy. Zmiana podajnika na mały powodowała to, że były większe ryby, a tu dzisiaj takie typowe podejście już po cichutku nie działa. To po prostu nie działa, to jest słabe. Wydaje mi się, że jednak do końca nie wiedziałem ostatnio, co było skuteczne, bo być może chodziło o chmurę i zanętę bardziej niż procę. Proca gdzieś tam działa, nie działa, ale tak naprawdę no ciężko stwierdzić. Myślałem, że to będzie dobre, że trzeba być po cichu, a tak jakby nie wiem, ja naprawdę nie wiem, bo jest ryba z przypadku chyba bardziej ta pierwsza duża, a potem co, im się nie chce już? Że nie idzie już nic większego złowić? Tragedia po prostu, dziwnie. Być może brakuje tu jakiegoś elementu. Gdzie ja byłem pewny, że właśnie po cichu tą bombką, tutaj strzelaniem uda się łowić tylko i wyłącznie te duże ryby i że to będzie to, że one do tego będą no, szły w ciemno. To jednak nie. Słuchajcie, jednak nie. Ciekawe wnioski, jeszcze popróbuję, ale myślę, że to raczej tu dzisiaj nie to. To nie jest to. Nie jest rozpracowany temat. Chyba już tu z bombką nie będę się zapuszczał. Bardziej być może, no, kusi mnie ta metoda, słuchajcie, już tak powiem wam szczerze, od dłuższego czasu, od godziny bym się chciał na metodę przerzucić, no ale nie mogę, bo mam tylko takie oto pudełeczko, wam pokażę. I tu mam tylko fajne rzeczy. Tutaj wziąłem tylko sobie przypony. No patrzcie, mam gumkę jednak. <laughs> Przypony. Był też temat, żeby coś próbować ze slow sinkiem, bo taki mam zestaw, że mogę sobie slow sinka założyć. Mam waglery. No i nic więcej, tak?
Także wydaje mi się, że bombka nie jest tu na pewno skuteczną metodą dzisiaj. Na 100% to nie to. Jak widzieliście, miałem spławiki przygotowane, bo o nich dosyć gorączkowo myślałem o tych spławikach, żeby spróbować bardziej z opadu na slowa łowić tak naprawdę. Co być może też spróbuję, chociaż wydaje mi się, że sam spławik taki klasyczny mógłby być chyba dobry tutaj, bo mam wrażenie, że po prostu na dnie jest dużo zielska, dużo liści z tych drzew, które są tu naokoło. Jeszcze znajdujemy się w takiej zatoczce, do której prawdopodobnie cały ten brud i syf jest też spychany. Więc wydaje mi się, że ryby po prostu tutaj nie do końca chętnie są na tym dnie. Gdzieś być może wolą pobierać troszeczkę z innej prezentacji być może. Ciężko to stwierdzić po prostu, o co chodzi. Też na tym haczyku od bombki czy bombce wyciągam różnego rodzaju jakieś tam ustrojstwa. Więc być może spławiczek to będzie to. No ale nie mam po prostu nic do stracenia. Chcę zmienić metodę na pewno, bo po prostu to, co jest, to nie działa. Na razie grunt ustawimy taki, jak mi się wydaje, że może być. Jest po prostu na haczyku damy pelet, a potem kukurydzę. Bo to może być to. Zwłaszcza, że one tam chyba do tego peletu jednak te rybki przyszły. I najpierw obłowimy sobie tu o miejsce te pierwsze. No i przynajmniej miło będzie popatrzeć na spławiczek. Na pewno coś nowego, coś fajnego. A nuż widelec okaże się, że to będzie tędy droga. Sam jestem ciekawy. Myślę, że ryby szybko... O, patrzcie, kurczę. Szybko mi ryby odpowiedzą pewnie na to pytanie. Trochę słaby mam ten spławik jednak do takiego łowienia z dna. No ale cóż. O kurczę, słuchajcie, od razu jest branie. Od razu się coś dzieje. To ciekawe. Znaczy się, że tak jak wspominałem, te ryby są wyżej na 100%. Z opadu dylają. 4 gram może być za mało, zaraz damy 6. Ale chcę delikatnie, jak najdelikatniej. Nie dają rady, bo to karakany. O, patrzcie to. Haha, pięknie. Fajne uczucie. Na pelet. Zobacz, jaka rybsko. Zobacz, jakie rybsko od razu. Także zmiana metody. Oj, oj. Zmiana metody to jest to chyba. I peleciku widzicie chcą. Pelet waggler, płotki na pelet waggler. Z tym, że z dna bardziej, w sumie to z opadu. Tylko mamy niefortunny teraz wiatr się zerwał.
No i fajnie. Musiałem jedynie zmniejszyć haczyk na trochę mniejszy, bo tam była dziesiątka. No i tak teraz te rybki tutaj chodzą na ten pelet. Fajnie, bo się coś dzieje, ja tak lubię. Ała! Czekaj. Rybki nie są złe, bo to już jest fajny rozmiar. Pelet Waggler też wziąłem ten najlżejszy, bo 4 gram, żeby był jakiś sens w ogóle. Wiatr trochę przeszkadza, no ale kurczę, przynajmniej jest zabawa teraz. Lepsze to niż nic nie robienie i czekanie. Widać, że tutaj ewidentnie toń. To jest to chyba. No. I następna. O! Teraz tak jakby fajniej. Mówię, już jest zabawa. Co my tu mamy? Patrzcie tego zakapiora. No po prostu są w toni te ryby. Bo widzicie, nie ma nic obciążenia. Ten pelet nie zdąży opaść. A jest ryba, jest branie, jest odjazd. Także naprawdę spoko. Ryba za rybą wjeżdża. Jest to kwestia najwidoczniej metody. No i w tym miejscu, gdzie początkowo łowiliśmy, gdzieś zanęcone, widać, że one tam są. No, teraz się udało. Muszę wam powiedzieć, że fajnie się cieszę, bo radocha na tym spławiku jest. O, kociupelka mniejsza. O. Strasznie wychudzone te ryby. Widać, że są głodne, bo wciąga wszystko, co idzie. Im mniejszy ten pelet, im bardziej się wytopi, tym bardziej skuteczny chyba będę. Widać, że te rybki po prostu chcą dzisiaj brać na spławik. Ewidentnie. Tak jakby od momentu wrzucenia spławika zaczęło się jakieś łowienie fajne. Co ciekawe właśnie. Ojej. Rybka ładna. Będzie prezentacja, bo zaraz niestety będziemy kończyć. Także pora nagrać smutne zakończenie. <laughs> To jeszcze tu wrócę, bo jest niedosyt na pewno. Myślę, że z klasykiem sobie teraz przyjedziemy. Bombka okazała się mega nieskuteczna, niestety szkoda. Szkoda, bo naprawdę w nią wierzyłem. Myślałem, że to będzie to, co da mi tutaj tego profesorka, ale jednak nie. Jednak to się nie wydarzyło.
Tak kurczę, nie do końca można powiedzieć, że dzisiaj się udało wpasować. Dopiero na spławiku tak naprawdę zaczęła się jakaś frajda z tego wędkowania. Bombka urodziła dużą rybę, potem był koniec i pojawiały się karakany i tak było w obu przypadkach. Tak samo na pelecie, jak i na kukurydzę, więc bardzo ciekawe. Wydaje mi się, że dno tutaj nie jest do końca fajne do łowienia z gruntu. Tutaj chyba z tej strony przy tych drzewach dno jest bardziej spławikowe, gdzieś tam dywanik, jakaś przynęta, spokój. Myślę, że tędy byłaby tu droga, zwłaszcza że na spławik było fajnie. I też wyjechał karp, tylko no nie udało się go wyjąć, spiął się. Także na każdej metodzie coś się fajnego działo, a najlepiej na spławiku. Także tyle ode mnie. Mega fajny klimacik tu panuje. Odpocząłem, nie wiem, jak to się mówi. W każdym razie tyle ode mnie. Na razie, cześć.